Zbudowałem wzmacniacz. Jest on stereo, dwa razy pół wata mocy lub mono jeden wat mocy. Zamieściłem go w starej latarce, jak widać. Dodatkowymi wyposażeniami jest potencjometr, włącznik, dioda L E D od załączenia oraz gniazdo jack. Tutaj znajduje się schemat. Otworzę i zobaczymy, jak to wygląda w środku. Płytkę wytrawiałem sam. Tutaj jest element T D A dwadzieścia osiem dwa dwa. Jest to wzmacniacz. Kondensatory służą podbiciu dźwięku na wyjściu. Styki jeden i trzy są to wyjścia wzmacniacza na lewy i prawy kanał. Styki siedem i osiem jest to wejście lewego kanału, sześć i pięć wejście prawego kanału. Jest on zbudowany na pięciu kondensatorach elektrolitycznych, dwóch ceramicznych i czterech opornikach, jak widać. Potencjometrem regulujemy głośność. Źródłem napięcia jest bateria. Tutaj jest przewód, do którego podłączamy odbiornik. To, y, odbiornik może nie, ale jakiś odtwarzacz. I M P cztery. Jest to wzmacniacz słuchawkowy lub możemy go przerobić na głośnikowy. Zaprezentuję, jak to działa. Jak widać, dźwięk jest niewyraźny z tego względu, że jest to wzmacniacz słuchawkowy, a głośnik jest większej mocy niż sam wzmacniacz. Dlatego nie słychać dobrze i wszystko harczy.